Taki płat wypełniony pianką poliuretanową, a wreszcie konstrukcje, które przypominają plaster miodu. Są zresztą niesłychanie wygodne w przygotowaniu, bo ten materiał złożony daje się bardzo precyzyjnie właśnie w ten geometryczny, z góry założony kształt wycinać i powstaje taka delikatna, bardzo mało ważąca, ale niezwykle trwała konstrukcja. To ma kolosalną wytrzymałość. Stosowane jest na przykład w śmigłach, w łopatach śmigłowców takie plastry miodu, które rzeczywiście wytrzymują niezwykle dużo, a równocześnie odpowiadają na tę odwieczną tragedię lotnictwa, która mówi, że potrzebna jest duża wytrzymałość przy minimum masy własnej. To właśnie dają różnego rodzaju kompozyty pozwalające właśnie ten dźwigar umieszczony wewnątrz płata skonstruować w taki sposób. Mata szklana, tworzywo, wewnątrz włókna węglowe, niezwykle mocne, pianka poliuretanowa. To wszystko razem jest bardzo lekkie, wytrzymałe, nie ulega korozji i tak dalej, i tak dalej. Są to po prostu, jest to era technologii materiałowej i czy chcemy, czy nie chcemy, taka jest prawda.
Tak, ale wracam do swojego starego tematu. Ta era technologii materiałowej spowodowała, że wzorce przyrodnicze jak gdyby przestają się liczyć. No słuchaj, no chociażby ta najwyższa technika, popatrz, tu kilka przykładów z lat bieżących. Skrzydło, którego profil zmienia się zależnie od tego, w jakich warunkach znajduje się samolot. A może być i w locie naddźwiękowym, i może być niemal stojący nad ziemią przy lądowaniu ze zmienionym kierunkiem strug z silników odrzutowych. Zobacz, pojawiają się historie tego typu, na przykład jak płaty, które mają przeciwny niż zwykle się wydawało skos. Prawda? To jest samolot lotniczy, to już lata. Pojawiają się historie takie, o, jak na przykład, to są oczywiście zastosowania militarne, no ale no, wiesz, militaria zwykle najszybciej odpowiadają na nową technikę. Tak jakby rozpłaszczony na ziemi paskudny kształt, ale to wymogła na nim aerodynamika, bardzo specjalny kształt kadłuba i bardzo specjalny kształt skrzydeł. A nawet możliwe są rozwiązania, no mówiłeś, że koło w przyrodzie nie istniało. Skrzydło koliste też nie, a konstruktorzy idą do przodu, wymyślają coś takiego i mało tego liczą, że będzie to w samolotach ciężkich zdecydowanie lepsze niż tradycyjny układ. No słuchaj, czy nie za daleko odlecieliśmy od tych wzorców przyrodniczych, które na naszych materiałach filmowych, no...
No właśnie. Właśnie odlecieliśmy, a równocześnie to się wzbija na jakieś szalone poziomy, wysokie pułapy, bliskie już science fiction, a równocześnie trzeba pamiętać o tej skromności w konstrukcjach, dlatego że przy całym tym postępie materiałowym warto pamiętać o jednym, że Konstrukcja na przykład takiego płata nośnego, czy chociażby kadłuba z kompozytów zaczyna się o dziwo od lakieru. I 0,2 mm różnicy w grubości tej powłoki może sprawić, że z bardzo doskonałego płata będziemy mieli bardzo zły płat. Czyli poruszamy się tutaj niestety w sferze, której nie do końca
Ale już wiemy, który jest dobry, a który zły. A ptaszki?
to wiemy.
Ptaszki może czują fizykę, ale my ją potrafimy liczyć. O.
Ale no właśnie i tutaj można sobie powiedzieć, że podglądamy tę przyrodę, a tymczasem w niej te wszystkie urządzenia i ta mechanika skrzydła i te materiałowe różnego rodzaju cuda istnieją od dawna. Przyglądamy się, czy wiele z tego wynika? Moim zdaniem niewiele. Nadal musimy do wszystkiego dochodzić sami, choć obok istnieją rzeczy wspaniałe.
Lot to rozgrywka między geometrią płatów a szybkością opływającego je powietrza. Najdoskonalsza geometria nie pomoże, gdy szybkość spada poniżej pewnego krytycznego punktu. Podczas tego doświadczalnego lotu pilot umyślnie zmniejsza szybkość maszyny, przeciąga, jak mówią fachowcy. Siła nośna stopniowo maleje. 140 km na godzinę, 130, 128, aż nagle, nagle jakby dół otworzył się pod maszyną. Przeciągnął. Co się stało? Przy malejącej szybkości, by utrzymać maszynę w locie, pilot coraz bardziej zadziera nosa, zwiększa pochylenie płata. To pozwala na utrzymanie różnicy ciśnień. Aż nagle przy zbyt wielkim pochyleniu płata następuje dramat. Gładka struga opływu odrywa się od górnej powierzchni, rozpadając na zbiorowisko wirów. Oderwanie strug, przeciągnięcie, błyskawiczny zanik siły nośnej. A skutek? Skutek jest zwykle taki. Korkociąg wbrew życzeniu pilota. Gdy starcza czasu i wysokości, pilot może skierować maszynę nosem w dół, nabrać szybkości, odzyskać szansę na lot. Jeśli czasu i wysokości nie starcza, strach pomyśleć. Przeciągnięcie to powód większości wypadków samolotów lekkich. A one? Po pierwsze ratuje je sztuka pilotażu. Podczas walki zatrzymują się w locie, przeciągają, ale natychmiast rzutem ciała odzyskują utraconą siłę nośną. Mistrzowie. Stary mistrz w akcji. Rozmyślne i perfekcyjnie kontrolowane przeciąganie.
Nawet podczas rutynowych lądowań większość ptaków ujawnia mistrzowskie opanowanie praw aerodynamiki. Ale czy tylko? Na zwolnionym dwudziestokrotnie filmie bystre oko technologa natychmiast dostrzeże innowację. Nagłą zmianę kształtu skrzydła, szczątkowe skrzydełko zwane przez biologów alula. Ptaszysko wystawia je zawsze wtedy, gdy pragnie natychmiast odzyskać dramatycznie zanikłą siłę nośną. Jak to działa? Przypomnę, że to skrzydło pod takim kątem i przy takiej szybkości wchodziło w przeciąganie. Dodajmy sztuczną alulę. I nagle powraca elegancki, ciągły opływ. Przeciąganie zniknęło. A to oznacza, że maszyna może lecieć wolniej i mimo wszystko lecieć. Jeszcze raz okazało się, że to, co dobre dla ptaków, smakuje i nam. Te ruchome krawędzie natarcia skrzydła fachowcy zwą slotami. Rozwiązanie wspaniałe, ponieważ pozwala maszynom lądować z dużo mniejszymi szybkościami, a bez ryzyka przeciągnięcia. I dziś z powodzeniem używane jest w samolotach wszelkich wielkości. Skrzydlaci nieźle poradzili sobie również z problemem hamowania w powietrzu. Ten gołąb po prostu rozpościera ogon. Daje to trochę dodatkowej siły nośnej, ale głównie działa jako aerodynamiczny hamulec. Podobnie metalowa maszyna wypuszcza klapy z tyłu płatów, tak zwanych krawędzi spływu. Dodatkowa powierzchnia, kropelka więcej siły nośnej, ale przede wszystkim wzrost oporów, hamowanie. Tu efekt hamujący uzyskuje się przez gwałtowne wypuszczenie podwozia tuż przed lądowaniem. Ten sęp pokazuje po prostu technologię szybkiego lądowania. Dokładnie taką samą jak w przypadku myśliwskiej maszyny typu Jaguar. A więc płat o zmiennym profilu. A więc inżynieria geometrii całego latającego obiektu. A więc nic nowego pod słońcem. Na konstrukcyjnych kreślarskich deskach w aerodynamicznych tunelach sięgnęliśmy do rozwiązań idealnych i okazało się nagle, że to tylko plagiat, że ona trafiła kiedyś na te same problemy i okazało się nie najgorszym konstruktorem. Tyle, że ona, przyroda, rozwiązywała to setki tysięcy lat, a my dużo krócej, bo my jesteśmy niecierpliwi i może dlatego gdzieniegdzie z nią już wygrywamy.